Siemanko wszystkim, ja jestem Glanc, a ze mną jest...
Siwy, siemanko.
Tak, tylko nie bądź teraz taki cichy jak wcześniej, że program cię wyłapać nie mógł.
No sorry, miałeś mnie przyciszonego, no to co chcesz?
Podgłośnionego jeszcze.
Słaby masz program.
Ja sam jesteś słaby. Ja na Bandicama nie narzekam.
Jak chcesz. Ale lepsze itemy niż przedtem przynajmniej. <clears throat> O, chciałem do niego lecieć. No ja chciałem do niego!
No Januszu, no zabiłeś mi go. Zabiłeś mi. Ty zły człowieku. Zabiłeś mi go. Zabiłeś.
No zostaw.
Zabiłeś. Zabiłeś.
Ciebie zaraz zabiję.
Zabiłeś. Zabiłeś.
Nie bij.
Czekaj, bo ty nie masz. Bieda, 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 bieda.
Ty masz.
Och, spodnie. To jest lepsze nawet.
Do kogo?
Spróbuj mi go zabić.
<laughs> No dobra, polecę do innego. Tam o, gdzieś. Już jest. <gasps> Ubijacza ma.
Ten Janek ma skina z czarną mordą. Dobra, sojusz. Sojusz, idź, idź tam, sojusz, idź tam, tam, idź sojusz. No patrz. <laughs> Ja też mam. Nara. Nie biorę tu sojuszów, bo tu sojusze są oszukane. Kurde, siwy! Chyba siwego rozłączyło mi się wydaje. Cofło go. <laughs> Ma cheaty.
No jaki cheater, cofa go. Patrzcie, patrzcie jaki no-fall. Patrzcie, patrzcie jaki cheater. Widzieliście, jak powoli pada jego cofało?
Sorry, jestem.
No. Nie powiedział, że zrobił pauzy. Ty poczaisz, ten Radek ma no-fala, wiesz, jak on powoli opadał? I go cofało jeszcze.
Czekaj. Antyknoka nie ma, ale...
No antyknoka nie ma, ale on ma tego, no-fala, bo chłopie, na odcinku wszystko jest.
Czekaj, on nie wie, że ja wracam, czekaj.
Radek.
Czekaj, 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 czekaj.
Patrz, patrz jak powoli opada.
Ja nie mogę. Typek. Jeszcze go cofnie pewnie. Ej, lata on! Ja nie mogę. Chodź się.
Patrzcie, patrzcie jaki powolno padanie ma.
Masz przemieszany ten. Ctrl Shift naciśnij, bo... Bo ile on... Ja nie mogę. Pewnie jeszcze będzie, że poległ zamiast zginął, nie?
Jeszcze by nagle wcisnął fly i by go cofło.
No poległ, nie zabiłem go, chociaż ja go zrzuciłem, nie? No panie, co ty robisz? Nie bij mnie!
Patrzcie, rakietą wróci zapewne. No mówiłem, <laughs> on jest przewidywalny.
A co będę, myślisz, że przegram? Nigdy życie.
I jeb.
Czy sobie postrzelam do ciebie?
Idź pan. Ja cię nie lubię, jak ty szczerze.
Kurde, że nie wziąłem tego. No nie! Ja Infinity miałem.
O.
A nie, to szerszeń, sorry. Kurde, masz maczugę.
A tu zapomniałeś chyba strzał wziąć.
No właśnie nie zdążyłem.
Oj, o jaki fajny łuk z napisem Infinity.
A wiedziałem, że gdzieś widziałem Infinity.
<laughs>
Myślałem, że go wziąłem, a ja wziąłem szerszenia. Trzeba to mądrze rozegrać teraz, bo nie mogę przegrać.
A czemu nie? Weź tylko śmieszne na YouTubie.
Ja się nie dam, co ty?
Puść dziadzie. No kurde, ile będziesz żył? Won mi stąd, już. Idź mi stąd. Czekaj, ja sobie zrobię. Dobra. Gdzie ty jesteś? To tu jesteś.
Chłopie, nie widziałem cię! Dobra, ty wal się sneakersie, ja cię nie widziałem, miałeś fuksa.
Widziałem, jakiego mindfucka miałem.
A w zeszłym odcinku to ja dwa razy wygrałem. Dobra, jedziemy kolejny.
No. Jeszcze raz?
Dobra, no Stragan 1.
Okej.
Jakaś platyna wbiła i wyszła. A nie. Ty platynę tu mamy na tej arenie.
No dobra, nie jaraj się tak.
No będzie plus 20 więcej expa. Patrzcie. Plus 20 więcej expa. Meee, jak VIP. Gramy jak VIPy teraz wszyscy tu.
<laughs> Już miałem VIPa, dziękuję.
<laughs> No, bo taki jeden taki fajny kolega kupił VIPa, bo weszedł mu na konto. A Siwy się cieszył z tego.
Nie za bardzo VIP.
Tak się cieszył, że aż nie musiałbym wtedy to nagrać, ten moment. Jego
Widzę się
pierwszy moment spojrzenia na to.
Nie mam 10 tysięcy expania.
Sojusz, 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 sojusz.
No, sorry, bo ma platynę, tak?
<laughs> Jaki Janek?
<laughs> Co to było? Dawaj, zabijemy go, dawaj. Czekam na klasę tylko. No, ucieka mi, no.
No jaki? A cię cofło.
Widziałem. No, zamurował się.
Dobra, ja zrobię przerwę, jak Siwy będzie 1 vs 1. Dobra, to widzimy się po przerwie. Siwy i właśnie Siwy spadł, klepał się ze śmietaną.
Wow.
Leci rakietą, leci, leci, leci.
Zabiłem go.
Spadłuje. Jak Siwy się czujesz? Mów.
Super, pokonałem go. <laughs> No, postaw to. Doskoczy tam czy nie?
Nie. Musisz przynajmniej z 3 klocki sobie podstawić.
Patrz, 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 patrz.
Będzie klepa.
Spodziewam się.
Ten typo nic nie ma, co ty chcesz? U góry jest jeszcze typo. Uważaj, bo się jeszcze jeden czai. U góry się czai. <laughs> A tamten chyba miał kruchy. Dobra. Jeszcze jeden, czekaj. Jeszcze jeden tam. <laughs>
Wow! Co się stało?
No ja śnieżką cię rzucił.
Aha, to dlatego mi cofło.
<laughs> Jaki typ po 5 osób.
O, cofa mnie.
I wygrana. Tak, chodź Siwy, chodź, chodź Janusz, chodź.
Kończymy, co? Ja już musiał przelecieć, a...
Tym razem się pożegnaj, żeby nie było przypału.
No.
No chodź, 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 chodź. Więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Dzięki, na razie i cześć.
Siemanko.